Wrocławski rynek to jeden z największych rynków w Europie i bez wątpienia jeden z najpiękniejszych. Ponad 2 wieki temu to miejsce wyglądało jednak zupełnie inaczej. Aż trudno w to uwierzyć, ale było na nim więcej zieleni niż obecnie. I nie mówimy tutaj o przypadkowych krzaczkach, ale o dużych i pięknych drzewach, które zostały posadzone celowo, aby poprawić estetykę i komfort życia mieszkańców. Przez stulecia rynek przechodził wiele zmian i pełnił też różne funkcje. Pierwsze wzmianki o zieleni na wrocławskim rynku pojawiają się już na początku XIX wieku. W tamtym czasie zachodnia część rynku miała zupełnie inną zabudowę. Koło dzisiejszej fontanny znajdował się budynek Wielkiej Wagi, a obok dzisiejszego pomnika Fredry stał budynek Odwachu. Oba te budynki dziś już nie istnieją. To właśnie przed Odwachem posadzono pierwszy szpaler drzew, który niedługo później został powiększony. Kolejny pas zieleni znajdował się tuż za Odwachem, tam gdzie dziś stoi, a w zasadzie siedzi hrabia Fredro. Co więcej, ratusz porośnięty był gęstą ścianą bluszczu. W drugiej połowie XIX wieku wrocławski rynek przeszedł kolejną przemianę. Wraz z wyburzeniem budynku Odwachu usunięto też całą zieleń. W miejscu, gdzie obecnie stoi pomnik Aleksandra Fredry, postawiono wówczas pomnik króla Fryderyka Wilhelma III. Jednak nie zrezygnowano całkowicie z zieleni. Nowe drzewa pojawiły się wzdłuż nowego ratusza, a ich korony sięgały nawet do trzeciego piętra budynku. W pierwszej połowie XX wieku wraz z rozwojem środków transportu rynek zaczął pełnić rolę ważnego węzła komunikacyjnego. Po jego płycie zaczęły kursować tramwaje, a część placu przekształcono w parking dla samochodów. W tym czasie powstała także stacja benzynowa, która funkcjonowała w tym miejscu aż do 1974 roku. Zmiany te wpłynęły również na zieleń. Wysokie drzewa, które wcześniej zdobiły rynek, zostały zastąpione niższymi, kulistymi formami. Po wojnie w 1948 roku na rabacie, która powstała w miejscu dawnego odwachu, posadzono drzewo przyjaźni polsko-czechosłowackiej. Z tym wydarzeniem związana jest zabawna historia. Pierwotnie miała zostać posadzona lipa, ale uznano, że to niezbyt trafny symbol przyjaźni, dlatego zamieniono ją na topolę. Obok topoli, w miejscu króla Wilhelma, zasiadł hrabia Aleksander Fredro.
W 1996 roku wraz z rozpoczęciem remontu nawierzchni rynku sytuacja uległa zmianie. Wtedy to zdecydowano się na usunięcie części zieleni. Zlikwidowano skwer z drzewem przyjaźni oraz zielone rabaty, które znajdowały się po wschodniej stronie placu. W ramach nowych nasadzeń pojawiły się trzy małe drzewka w obrębie dawnego odwachu. Zachowano także szpaler kulistych małych drzew rosnących wzdłuż fasady nowego ratusza. Niestety obecnie drzewa te nie są w najlepszej kondycji. Mimo że były wymieniane, to trudne warunki miejskie i brak otaczającej zieleni negatywnie wpłynęły na ich wygląd. Kilka lat temu mieszkańcy Wrocławia postanowili wziąć sprawy w swoje ręce i zgłosili projekt do Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego, mający na celu przywrócenie drzew na rynek. Niestety ich wysiłki początkowo nie przynosiły rezultatów. Projekty były odrzucane zarówno z powodów finansowych, jak i głównie konserwatorskich. Na szczęście sytuacja się zmieniła. Teraz wrocławski rynek ma szansę ponownie się zazielenić. A plany są ambitne. Już z końcem tego roku mają rozpocząć się nasadzenia większych drzew o bardziej rozłożystych koronach. Docelowo na rynku ma rosnąć aż 40 drzew. Zieleń w tym miejscu przyniesie nie tylko cień i ulgę w upalne dni, ale także poprawi jakość powietrza oraz przywróci dawny urok temu historycznemu miejscu.